Cześć, dzisiaj zamontujemy sobie uniwersalny transmiter Bluetooth. To jest takie urządzenie. Także więc, jeśli twój,
Es ist viel los da oben, A drei, B vier.
jeśli twój samochód jest po dwa tysiące pierwszym roku produkcji i posiada fabryczne radio z Bluetooth, to w większości przypadków e, można prowadzić tylko rozmowy telefoniczne przez fabryczny Bluetooth. E, na przykład muzyki już wtedy nie posłuchacie z telefonu, możecie tylko prowadzić rozmowy e, na głośno mówiącym, tak? Fabrycznym Bluetooth. I teraz z pomocą przychodzi nam to urządzenie. Takie oto urządzenie. Uniwersalny transmiter Bluetooth, dzięki któremu będziesz mógł słuchać swojej ulubionej muzyki z telefonu lub innego urządzenia. Ten transmiter danych, nie, ten, ten transmiter Bluetooth nie wymaga podpięcia zasilania, ponieważ ma wbudowaną baterię, która wystarczy na parę godzin słuchania muzyki. Podpięcie tego transmitera Bluetooth nie wymaga ingerencji w elektrykę samochodu, co może czasami okazać się czasochłonne, dlatego że ma wbudowaną baterię, tak jak już mówiłem wcześniej. Transmiter posiada trzy wejścia. Mnie w nim interesuje tylko wejście to audio cinche T dwa. Tutaj macie wejście mini jacka i z tej strony macie wejście mini U S B. Jakość dźwięku z tego urządzenia jest naprawdę rewelacyjna w porównaniu do innych. To już sprawdziłem u siebie w Citroenie. I naprawdę w Citroenie C pięć naprawdę możecie go za-, zamontować w każdym innym samochodzie, bo na przykład jeśli nie macie wejścia na cinche, tak, u siebie w samochodzie, tak jak to jest w Citroenie, że w schowku macie wejście cinche, to na pewno macie mini jacka i przez mini jacka spokojnie jesteście podpiąć to urządzenie, tak?
Musicie pamiętać też o tym, że wszystkie inne transmitery, które wymagają podpięcia plusa, to musicie uważać, bo jeżeli podepniecie pod stały plus, to takie urządzenie Bluetooth, nawet jeśli zamkniecie samochód, wyciągniecie kluczyk, będzie wam cały czas pobierało prąd z akumulatora, bo on cały czas jest podpięty pod stały plus i będzie cały czas wyszukiwał urządzenia. Także na pewno może, może to, na, na pewno to może skutkować rozładowaniem akumulatora. W przypadku tego urządzenia coś takiego nam nie grozi. I teraz spójrzcie, jak jest banalnie prosto podpiąć to urządzenie. Ja się zaopatrzyłem w taki kabel cincze, tak, z dwiema wtyczkami, czerwoną i białą, tak jak mówiłem, w Citroenie. W schowku mamy gniazda cincze, także całe urządzenie nam się chowa w schowku i kable nam się gdzieś tutaj nie plątają po samochodzie. Dobrze, podepniemy sobie teraz to urządzenie. Bardzo łatwo jest się sparować z telefonem. Tak jak mówię, musicie sobie tylko kupić to urządzenie i kable cincze. Tak. Mamy podpięte tam w schowku, też jest podpięte i spójrzcie, jak, jakie to jest małe urządzenie. Bez problemu nam się chowa tam w schowku. Schowek zamykamy. Zasięg ma do dziesięciu metrów. Włączamy, przytrzymujemy ten przycisk górny i już nam się włączyło. Włączyło się? Jeszcze nie. No, teraz urządzenie już jest uruchomione. Teraz bierzemy sobie telefon nasz, wyszukujemy. Później nam się to już będzie łączyło automatycznie. Także mamy już wyszukane. W samochodzie sobie przestawiamy media, urządzenia zewnętrzne.
Tak jest. Jeszcze. Mhm. Urządzenia zewnętrzne mamy wpięte. I teraz sobie możemy słuchać już muzyki. Zaraz Wam to zademonstruję. Naprawdę transmiter daje radę. No nie powiedziałem najważniejszego, jaki to jest koszt tego transmitera. To transmiter, transmiter kosztuje osiemdziesiąt złotych. Bez problemu go możecie kupić za osiemdziesiąt złotych na polskim portalu internetowym. Chowamy go do schowka. Brak kabli. Niczego tutaj nie ma. Nie musimy ingerować w elektrykę samochodu. No i no, zamknij się. No. Nic nam tutaj nie przeszkadza. No, jeszcze Wam pokażę. Możemy sobie przewijać bezpośrednio. Nic się nie zacina. Wydaje mi się, że największym plusem tego urządzenia to jest to, że nie musimy go yy, ingerować w, w elektrykę samochodu, tak? Że podpinamy go dosłownie, nie wiem, tylko jeden kabelek i wszystko działa. Parujemy z telefonem i nam śmiga. Dajcie znać w komentarzach, z jakich urządzeń wy korzystacie. Z jakich wy korzystacie transmiterów Bluetooth. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli odcinek się podobał, nie zapomnij o subskrypcji i o polubieniu kanału. Także pamiętajcie o tych komentarzach. Napiszcie właśnie, z czego wy korzystacie, z jakich urządzeń. I co sądzicie o tym urządzeniu, o tym transmiterze. To jest uniwersalny transmiter danych. Także pozdrawiam i do następnego.